Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj jest sobota, 14 września 2024 roku. Jestem na stacji Goleniów. W dniu dzisiejszym udaje się moją kolejną podróż, mianowicie będzie już to 10. edycja mojego vlogu podróżniczego, w którym, jak wiecie, zwiedzam różne stacje oraz odwiedzam różne miejsca. Czekam teraz na przyjazd pociągu Regio relacji Port Lotniczy Szczecin Goleniów Szczecin Główny. Planowany odjazd o godzinie 9:21. Tym pociągiem udam się do stacji Szczecin Główny, gdzie przesiądę się na pociąg Intercity Wyczółkowski relacji Szczecin Główny Lublin Główny i tym pociągiem udam się do stacji Kostrzyn. No i już na stacji Kostrzyn poznacie moje dalsze plany. Czekam więc na przyjazd mojego pociągu Regio ze stacji Port Lotniczy Szczecin Goleniów. Jestem na stacji Szczecin Główny. Przyjechałem tutaj z lekkim dwuminutowym opóźnieniem. No cóż, teraz będę czekał na podstawienie mojego składu pociągu Intercity Wyczółkowski. Planowany odjazd o godzinie 11:50, czyli za nieco ponad godzinę i 40 minut. No cóż, mam jeszcze tutaj trochę czasu, więc na pewno jeszcze uda mi się coś złapać. Idę więc na jakąś poranną kawę. Odjeżdża pociąg Intercity Podlasiak relacji Szczecin Główny Suwałki EU 160 001.
Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność. Zbliżać się opuszczać perony.
A tutaj wjeżdża opóźniony około 5 minut pociąg Intercity Albatros relacji Gdańsk Główny Szczecin Główny EP 07 1023.
Pociągi transgraniczne w kierunku stacji Lubek mają skróconą relację. Pociągi kursują w relacji Szczecin Główny.
Wjeżdża opóźniony około 10 minut pociąg Intercity Gałczyński, relacji Warszawa Wschodnia, Szczecin Główny. EP 08006. Odjeżdża pociąg Regio Pomerania, relacji Szczecin Główny, Słupsk. EN63H003 i EN63H004. Podstawia się skład pociągu Intercity Wyczółkowski, relacji Szczecin Główny, Lublin Główny. EP 07 1050. No i jestem już w moim przedziale. No jak widzicie, taki przedział taki standardowy. Takie te nowsze fotele. Nie są one jakieś bardzo wygodne, no ale do Kostrzyna na spokojnie damy radę. Za jakieś 25 minut mam odjazd. Jedziemy więc do Kostrzyna.
Powinno być takie trochę pochyłe, nie? To nic nie jest pochyłe. To normalnie mam strach, że to spadnie komuś na głowę.
No.
Zawsze trochę było. Nagle zahamuje to.
Zbliżamy się do stacji Chojna. Osoby wysiadające prosimy o zabranie bagażu, rzeczy osobistych, zachowanie ostrożności. Dziękujemy za podróż z PKP Intercity. Życzymy udanego pobytu. Do zobaczenia.
Następna stacja Kostrzyn.
Jestem na stacji Kostrzyn. Przyjechałem tutaj zgodnie z rozkładem jazdy. No cóż, idę teraz na górny poziom, gdzie będzie odjeżdżał pociąg do stacji Berlin-Lichtenberg. No i później będzie, prawdopodobnie tutaj będzie ten dawny zachodniopomorski Szark SA 139 002 odjedzie jako pociąg do stacji Krzyż. No i cóż, opowiem wam o moich dalszych planach. Będę teraz tutaj czekał na pociąg TLK Bory Tucholskie, relacji Kostrzyn, Gdynia Główna i tym pociągiem udam się do stacji Tczew. No cóż, czeka mnie więc przejażdżka Ostbanem. Już nieraz jechałem Ostbanem, ale się nigdy nie przejechałem całej trasy od Kostrzyna aż do Tczewa. No a dzisiaj tą trasę zaliczę. Zobaczymy się już na górze.
No i jestem na peronie drugim. Tutaj widać tego szarka SA139002. Jak widzicie, nadal nosi on barwy Pomorza Zachodniego. Pomimo iż już dosyć dużo czasu minęło od momentu sprzedaży tego składu. No a tutaj po lewej mamy ten skład do stacji Berlin-Lichtenberg. Poczekam więc na jego odjazd. Odjeżdża pociąg Regionalbahn relacji Kostrzyn, Berlin-Lichtenberg. VT731 i VT734. Podchodzę właśnie na drugi koniec peronu drugiego. Tam po prawej mamy lubuskiego szynobusa. SA 139023, jak dobrze widzę. No, tu mamy jeszcze semafory kształtowe. Jak widzieliście, w stronę Niemiec są semafory świetlne, no a tutaj w stronę krzyża są semafory kształtowe. O, tam w oddali stoi klas 66 z wagonami. No. No i sprostowanie, to skład SA 139003. Nie 023, tylko 003. O, teraz dokładnie widzę. No i tam w oddali też są semafory kształtowe. No tutaj mamy jakieś boczne tory zarośnięte. No nic, idę teraz do budynku dworca. Widzimy się za chwilę.
Odjeżdża pociąg Regio relacji Kostrzyn-Krzyż. SA 139002. Odjeżdża pociąg Regional Bahn relacji Kostrzyn, Berlin Ostkreuz. SA 139027. Wjeżdża pociąg Regio Regalica relacji Szczecin Główny, Zielona Góra Główna. ED 78021.
No i cóż, okazało się, że mój pociąg TLK Bory Tucholskie, który przejedzie najpierw ze stacji Gdynia Główna, ma około 55 minut opóźnienia. No cóż, w związku z tym również na starcie będzie on już opóźniony. No ile będzie opóźniony, no cóż, zobaczymy. Na pewno Was o tym poinformuję, o wysokości opóźnienia. Czekam teraz na przyjazd pociągu Intercity Wyczółkowski racji Lublin Główny, Szczecin Główny. Przyjedzie on tam na peron trzeci, tutaj na dole. No cóż, o tyle dobrze, że te opóźnienie pociągu TLK Bory Tucholskie nie wpływa za bardzo na moją podróż. Na przesiadkę na stacji Tczew mam bardzo dużo czasu. No nic, czekam więc na przyjazd pociągu Intercity Wyczółkowski.
Wjeżdża pociąg Intercity Wyczółkowski, relacji Lublin Główny, Szczecin Główny. EP07 1008. Wjeżdża pociąg Regionalbahn relacji Berlin Ostkreuz, Kostrzyn. VT 736 i VT 735. Wjeżdża pociąg Regio Kłodawka, relacji Poznań Główny, Kostrzyn. SA 139001.